Witam Państwa. Dzisiaj mamy wiele tematów, zatem będę miał w ręku kartki, które będą mi służyły pomocą. Zaczynamy od tematu ostatniego gorącego, czyli od koronawirusa. Do Mosiny wróciły dzieci ze szkołu, szkół imienia Adama Wodziczki w Mosinie. Dzieci wróciły, są to zdrowe dzieci, są one pod opieką lekarzy sanepidu. Sytuacja będzie na bieżąco kontrolowana, monitorowana. Wszelkie nowe informacje, jeżeli się pojawią, będziemy Państwu przekazywali. W dniu wczorajszym gmina Mosina została uhonorowana wyróżnieniem w ramach konkursu Innowacyjny Samorząd, który to konkurs jest organizowany przez serwis samorządowy Polskiej Agencji Prasowej. Do konkursu zgłoszono trzysta cztery projekty. Gmina Mosina złożyła dwa projekty, oba zostały wyróżnione. Pierwszy to innowacyjne działania na rzecz poprawy jakości powietrza w gminie Mosina. Mowa jest tutaj o wszystkich naszych działaniach razem z uchwałą antysmogową, jakie te działania podejmujemy na rzecz walki ze smogiem, oraz Urząd Bliżej Ludzi, aktywizacja zawodowa i społeczna mieszkańców gminy Mosina. Są to działania od lat organizowane i przeprowadzane przez Gminne Centrum Informacji, najlepszą placówkę tego typu w województwie wielkopolskim, co niedawno zostało uhonorowane. Kilka dni temu uzyskaliśmy informację, że nasz wniosek na wybudowanie windy w naszym Mosińskim Ośrodku Kultury otrzyma dofinansowanie. Jest to, jest to dofinansowanie rzędu ponad stu tysięcy złotych. Przy całościowym koszcie budowy windy to jest to koszt dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Bardzo się z tego powodu cieszymy. W końcu po latach starań osoby, które mają pewne niepełnosprawności ruchowe i osoby starsze będą mogły na naszą salę kolumnową czy na salę sesyjną, galową będą mogły bez problemu się dostać dzięki tej windzie. Zadanie będzie zrealizowane w roku obecnym. Za nami czternasta edycja Targów Edukacji i Pracy w Mosinie. Jest to wydarzenie organizowane z roku na rok przez Gminne Centrum Informacji. W tym roku w targach wzięło udział dwudziestu trzech wystawców z Mosiny, Grzybna, Krzesin i Poznania oraz czterystu uczestników klas ósmych ze szkół z terenu gminy Mosina. Jest to wydarzenie, które z roku na rok cieszy się coraz większym zainteresowaniem. Nowością na targach tegorocznych był robot IBIS, jeden z trzech robotów specjalistycznych będących na wyposażeniu specjalistycznej grupy ratownictwa chemicznego i ekologicznego. Za rok jubileuszowa piętnasta edycja Targów Edukacji i Pracy będzie miała nową formułę i nową lokalizację. Mianowicie targi odbędą się na hali widowiskowo-sportowej w Mosinie.
Już teraz zapraszam do udziału. W poniedziałek, drugiego marca, odbędzie się spotkanie dla mieszkańców gminy Mosina na temat elektromobilności. Zapraszam do Mosińskiego Ośrodka Kultury na godzinę piętnastą. Tam będziemy omawiali opracowanie strategii elektromobilności dla gminy Mosina na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące czterdziestego. W taki sposób chcemy wkroczyć w pełny sposób w dwudziesty pierwszy wiek. Zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka w przyszłym tygodniu. Tradycyjnie spotykamy się w piątki, chyba że czasami częściej. Dziękuję bardzo.